Dzień dobry Państwu, Mikołaj Gwoździowski, program Pytamy Wprost. W wielu miejscowościach ostatnie wybory nie przyniosły rozstrzygnięcia i ostatecznie nazwiska nowych włodarzy poznamy po drugiej turze. Inaczej sytuacja ma się w Gorzycach, gdzie w walce o urząd wójta po raz kolejny bezkonkurencyjny okazał się pan Leszek Surdy. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Witam serdecznie wszystkich widzów waszej stacji telewizyjnej.
Po pierwsze gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Po drugie, jak to się robi?
Praca, praca, jeszcze raz praca, to nie bierze się nigdy z przypadku. Praca z odpowiednim zespołem ludzi, bo mój sukces to jest sukces moich pracowników, sukces rady, współpraca z różnymi środowiskami w różnych obszarach, czy w obszarze sportu, zdrowia, kultury, czy w obszarze przedsiębiorców.
Mhm, taki intensywny czas za nami, ale przede wszystkim za panem, no bo mamy, e, mieliśmy dwie kampanie po sobie, najpierw ta do parlamentu, teraz ta samorządowa. E, w obu brał pan udział i która kampania dla pana była trudniejsza i dlaczego?
Dla mnie dosyć trudna była ta kampania, dlatego że tutaj po raz trzeci ubiegałem się o tą zaszczytną funkcję i jak pokazały wyniki wyborów, no wielu moich kolegów z różnych opcji czy z różnych komitetów wyborczych, no niestety nie udało im się tym kolegom, koleżankom powielić ponownie tego wyniku. Obawiałem się też, jak, czy to nie będzie efekt zmęczenia tak zwanego materiału, bo często tak jest po dwóch kadencjach. Jednak okazało się nie, że jest wszystko w porządku. Generalnie osiągnąłem wynik sześćdziesiąt procent, co uważam przy tej niskiej frekwencji i, i też ze względu na to, że w naszej gminie ubyło ponad pięciuset wyborców, uważam ten wynik za bardzo dobry.
No zdecydowanie. E, bardzo dobry wynik też osiągnął pan do Rady Gminy. Ma pan ośmiu reprezentantów. To nieco mniej niż pięć lat temu. No ale tak, mamy te przetasowania w Radzie Gminy. Jak pan się zapatruje na współpracę z nią?
No, jestem otwarty na współpracę i myślę, że tak jak poprzednio, wówczas miałem dziesięciu swoich radnych ze swojego komitetu, pięcioro było z innych komitetów, gdzie czwórka od razu podjęła współpracę z nami, nie było problemu. Zresztą ta jedna pani też również z nami współpracowała. Oczywiście miała często odmienne zdanie, no ale ma do tego pełne prawo oczywiście i, i też uważam, że Dobrze, jeżeli ktoś ma inne zdanie, bo warto przemyśleć to, wysłuchać i wyciągnąć z tego wnioski.
Do takiej zmiany warty doszło też w starostwie powiatowym. W pewnie w, w kierownictwie też do tego dojdzie, no bo sam pan ówczesny, do, dotychczasowy starosta Jerzy Sudoł no nie, nie zdobył mandatu, co jest szokujące. Jeden z samorządowców tutaj naszych lokalnych kilka lat temu wypowiadał się tak dosyć gorzko o tych relacjach, że no nie wszystkie gminy były traktowane sprawiedliwie, a jak się pan na, zapatruje na, na kolejną współpracę z nowym już starostwem?
Co do tego, czy były sprawiedliwie, czy nie, no to, to jest kwestia analizy i będzie kwestią analizy. Fakt faktem, że były gminy, które były bardziej preferowane, aczkolwiek my sobie poradziliśmy doskonale i też nie do końca to starostwo aż tak było nam potrzebne, jeśli chodzi o inwestycje, bo radziliśmy sobie doskonale też i bez tego.
Mhm.
Sytuacja jest faktycznie bardzo ciekawa teraz, jeśli chodzi o starostwo, bo mamy pięć komitetów, które, które mają swoje przedstawicielstwo i tak Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości ma sześciu, sześciu przedstawicieli w nowej Radzie. Komitet, Koalicyjny Komitet Wyborczy Trzecia Droga Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, Polskie Stronnictwo Ludowe pięć uzyskało mandatów, czyli utrzymaliśmy swój stan posiadania. Komitet Wyborczy Wyborców, Wyborców, przepraszam, Forum Mieszkańców trzy mandaty, Komitet Wyborczy Wyborców Wspólne Sprawy dwa mandaty oraz Komitet Wyborczy Forum Samorządu Tarnobrzeskiego jeden mandat. No i teraz mamy taką sytuację, że mm, nazwijmy to tak, Zjednoczona Prawica ma mm, siedem mandatów. No i tu są rozmowy w tej chwili y, między pozostałymi komitetami o zawiązaniu koalicji i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy i ułoży i myślę, że te zmiany nastąpią.
A jakie miałby pan oczekiwania co do nowego starostwa?
Oczekiwania? Po prostu y, przede wszystkim dialog między wszystkimi gminami. Ja nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz y, był konwent wójtów, burmistrzów, żebyśmy ustalili y, pewne priorytety, na które zwrócimy uwagę y, i mieliśmy zwrócić uwagę i jak podzielić środki, gdzie kierować te środki, gdzie są najpotrzebniejsze potrzeby, jeśli chodzi o różne inwestycje.
Tego brakowało, tych wspólnych spotkań brakowało. Myślę, że teraz to, to się zmieni i będziemy jako włodarze poszczególnych gmin spotykać się wspólnie z, z zarządem i, i starostą powiatu tarnobrzeskiego, żeby te priorytety ustalić, a oprócz tego, żeby też to podlegało pewnej weryfikacji i ewaluacji, że, że będziemy zwracać uwagę na to, że oczywiście nie pakować wszystkich środków w jedną gminę, tylko tam, gdzie faktycznie są jakieś potrzeby, które ułatwią, poprawią jakość życia mieszkańcom i nie będziemy tu stawiać sprawy na ostrzu noża, że wszystko ma na przykład trafić do Gorzyc. Absolutnie nie, gdyż na przykład patrząc na majątek, na jednostki organizacyjne starostwa, no to w, w Gorzycach jest najmniej tych jednostek i zdajemy sobie z tego sprawę. Dęba na przykład y, oczywiście jest największym y, tutaj, y, największą gminą, największym ośrodkiem y, i też potrzebuje wsparcia, a zwłaszcza y, jak zwykle szpital. A oprócz tego Dęba jest ważnym ośrodkiem przemysłowym, gospodarczym y, i takim napędzającym gospodarkę naszej, naszego powiatu.
No to omówiliśmy sytuację, jeśli chodzi o Radę Gminy Gorzyce, omówiliśmy sytuację, jeśli chodzi o starostwo powiatowe, no to przejdźmy szczebel wyżej, czyli Sejmik Województwa Podkarpackiego. Tam władza została w rękach Prawa i Sprawiedliwości. Z kolei jeśli chodzi o władzę centralną, no to część z niej należy do, do, do Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana partii. Jak to pogodzić z pana perspektywy?
Godziliśmy do tej pory i myślę, że będziemy godzić dalej, bo na przykład współpraca, patrząc na samorząd gminy Gorzyce z, z zarządem województwa podkarpackiego w tej mijającej kadencji układała się bardzo dobrze i, i przecież wszyscy jesteśmy Polakami, wszyscy jesteśmy w jednym państwie, także tutaj nie ma jakiegoś takiego rozgraniczenia i myślę, że to jest kwestia rozmów i współpracy dalszej. Dla nas i dla nikogo chyba nie jest zaskoczeniem, że ten wynik wyborów, jeśli chodzi o Sejmik Województwa Podkarpackiego, będzie taki, a nie inny. My jako Polskie Stronnictwo Ludowe i Trzecia Droga poprawiliśmy ten wynik, bo do tej pory mieliśmy trzy mandaty, teraz mamy cztery, więc progres jest. No nie udało się i uzyskać mandatu tutaj w okręgu numer trzy, gdzie jest i Tarnobrzeg, Kolbuszowa, Stalowa Wola, Nisko, te powiaty. No niemniej jednak wynik też jest poprawiony. Pokazaliśmy na listach kandydatów, którzy są ludźmi spoza polityki przede wszystkim, ludźmi nowymi, ludźmi z perspektywami. Osiągnęli fajny wynik, ponad dziesięcioprocentowy. I niewiele brakło, żeby jednak ten mandat był. No ale jest jak jest, nie ma co narzekać. Myślę, że dalej współpraca z województwem podkarpackim będzie się z sejmikiem województwa układać bardzo dobrze. Nawet patrząc na to, jak wygląda nasze województwo, jak wyglądało, więc nie mamy się czego wstydzić. I, i ja jestem dumny, że mieszkam w tym województwie i jak przyjeżdżają do mnie goście i z Polski, i z Europy, no to są zachwyceni tym, jak nie tylko krajobrazami, ale przede wszystkim jak wyglądają nasze miejscowości, miasta, miasteczka, jak wygląda infrastruktura drogowa, a to jest praca wszystkich samorządów, niezależnie od i rządów. I myślę, nas obecnego rządu będzie też taka sama współpraca z, bardzo dobra z samorządem województwa. I to jest efekt tego wszystkiego, tej dobrej współpracy. Nasze województwo naprawdę porównywane jest do małej Bawarii i faktycznie tak jest.
Za panem no, jedna z najtrudniejszych kadencji, no nie tylko za panem, ale także za, za innymi samorządowcami. No a co dalej? Co czeka gminę Gorzyce w najbliższych latach?
No cóż, dalsza praca na rzecz wszystkich sołectw w naszej gminie. Poprawa dalsza infrastruktury, na pewno to będzie temat zielonej energii, na pewno poprawa i dalsza rozbudowa sieci wodociągowo-kanalizacyjnych, bo jest już do, dobrze, ale chcę, żeby było bardzo dobrze. W tej chwili mamy skanalizowaną sieć na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeśli chodzi o wodociągi, i dziewięćdziesiąt osiem procent, jeśli chodzi o kanalizację ściekową. Na pewno czeka nas modernizacja i dalsza rozbudowa oczyszczalni ścieków. To będzie bardzo kosztowne. Dalej modernizacja stacji uzdatniania wody. Jeśli chodzi o kulturę, budowa takiego nowego centrum kulturalnego, czyli Domu Kultury z prawdziwego zdarzenia dla gminy, no i dla Gorzyc.
Jeszcze również poprawa infrastruktury sportowej. O tej, o tej już mówiłem w kampanii i do tego już się przygotowujemy. Infrastruktura drogowa, no i oświata. Oświata jest y, dla mnie priorytetem. Dalej, dalej w oświatę będziemy inwestować, mimo że no, często się mówi, że to jest bardzo duże obciążenie dla gminy, ale nie wyobrażam sobie inaczej, gdybyśmy uszczuplili bazę oświatową, a my mamy ją nadal, nadal rozwijać.
A czy mieszkańcy gminy nie, nie powinni się obawiać, że y, pan może w jakiś sobie, sposób sobie odpuścić? No bo mamy taki, a nie inny porządek, to już pana ostatnia kadencja i pan już przecież nic nie musi.
Nie, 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 nie mają się czego obawiać, bo o, inaczej bym nie przystąpił do tych wyborów. Mam motywację, mam mm, motywację do dalszej ciężkiej pracy. Ja i cały mój zespół, jak i tak, także myślę ta nowa rada, nieważne kto z jakiego komitetu tutaj do nas przyszedł, bo jak się okazało w kampanii, wszyscy mamy współ, y, wspólne cele. Te programy wyborcze niewiele się różniły. Y, także y, jest fajna perspektywa przed nami. Mam nadzieję, że też to, że jest ta koalicja rządząca teraz P O, P S L, Hołownia, Lewica, to też ułatwi nam dostęp przede wszystkim do wielu ministerstw, do dialogu z nimi, do rozmów i do informacji, czego czasami nam brakowało, żeby, bo ta informacja jest potrzebna, żeby w odpowiednim czasie przygotować się do pewnych programów, które będą realizowane na przykład przez rząd, a my musimy się do tego przygotować organizacyjnie i dokumentacyjnie.
A czy jeśli te wszystkie cele uda się panu zrealizować, o których pan wcześniej wspomniał, to będzie pan mógł wtedy powiedzieć, że jest pan wójtem spełnionym?
Ja już jestem spełnionym, a chcę być super spełnionym wójtem, bo to, co zakładałem sobie w dwa tysiące, w grudniu dwa tysiące czternastego roku, jak obejmowałem urząd, wszystko zrealizowałem. Teraz są następne cele do osiągnięcia, następne inwestycje do zrealizowania. Można było, ktoś powie, zrealizować to wcześniej. No nie do końca, bo budżety mamy jakie mamy i wszystko zależy od zasobności portfela gminy.
Panie wójcie, jak zwykle miło mi było gościć pana u nas w naszym studiu.
Mi również.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również państwu. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.